A ty skurwielu, no. Mamo. No uciekaj, kurwa, bo cię nie puszczę i chuj. Wy, przypaliłem go. <laughs> Przypaliłem go. Jest... Przypaliłem go. <laughs> Ja, ja słyszałem, się kłoki jarają, kurwa. A ucho ty. Bo to ja myślę, że jesteś frajer, nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
A ja myślałem, że ty... <laughs> Nie. Bo teraz tak. Wy to jest tak, to jest tak. Ogółem nie, to jesteście frajery. <laughs> Powiedz się tak nie było, ty. Było tak, nie?
Było.
Było. Było. Żółwik ziom. Jeb, kurwa. Nie, kamera dla mnie. To tak, nie? <laughs> Że zaraz idę spać, kurwa, co najebany jak dzwonek. <laughs>
A ty już co powiesz?
A nie.
A ja powiem, że chuj ci w dupę, komar.
Nie, kamera na mnie, kamera na mnie.
<laughs> Nie ryj.
Bo tak, żebym jeszcze poszedł po piwo, nie? Ale kurwa, na stację bym musiał iść, bo wiesz, sklepy są zamknięte, bo to jest piąta rano, nie? Jo?
Hmm?
On ma telefon? Dobra, koniec. Akcja, kurwa, stop. Stop time. <laughs> Stop time. <laughs> Która godzina? Pół do piątej? Kurwa. Gdyby była piąta, to bym się poczekał do stacji. <laughs> Po piwu. Z kamerą. <laughs> Byśmy wrócili o ósmej do domu. <laughs> A ty, proszę mnie. Komar, nie? To chwilę nagrywa, zobacz.
No ja wiem.
Nagrywa.
Ja wiem, że komar.
Dajcie, dajcie se kurwa buzi.
Gańcom co on teraz powie, ty? Idę na chatę. <laughs> A nie, e, a nie? <laughs>
No idę do domu.
Idę do domu, kurwa, spać mi się chce. Ty.